Cukier pod kontrolą? Starasz się dobrze odżywiać, bierzesz leki, ruszasz się, a mimo to poziom glukozy wciąż wariuje? Przyczyna może nie leżeć w tobie, a w produktach, które wydają się nieszkodliwe, a tak naprawdę działają jak ukryta trucizna dla diabetyków. Tak, tak. Nawet codzienne, dobrze znane produkty mogą niszczyć twoją trzustkę, podnosić cukier i po cichu prowadzić do poważnych powikłań. Problemów z naczyniami, wzrokiem, nerkami, a nawet sercem. Dziś pokażę Ci 8 produktów szczególnie niebezpiecznych przy cukrzycy. Niektórych z nich na pewno się tu nie spodziewasz. Wielu myśli, no co tam kawałek chleba, to przecież nie ciasto. Ale to właśnie biały chleb jest jednym z głównych wrogów diabetyka. Dlaczego? Bo powstaje z oczyszczonej mąki, bez błonnika, bez wartości. Taki produkt zamienia się w glukozę dosłownie w kilka minut po spożyciu. Następuje gwałtowny skok cukru, a trzustka w panice zaczyna wyrzucać insulinę. A jeśli masz cukrzycę typu drugiego i wrażliwość na insulinę jest już zaburzona, sytuacja tylko się pogarsza. Bułeczki i drożdżówki są jeszcze gorsze. Do mąki dodaje się cukier, margarynę, drożdże. Wszystko to wzmacnia uderzenie glikemiczne. W efekcie skoki cukru, ociężałość, senność, a potem nagły spadek energii i większe ryzyko powikłań. Czym zastąpić? Przejdź na chleb pełnoziarnisty z otrębami lub żytni bez drożdży, a najlepiej odrobiną pieczywa chrupkiego lub w ogóle warzywami zamiast chleba. Ziemniaki wydają się swojskie, znane, niemal drugą mamą na talerzu. Od dzieciństwa w zupie, w daniu głównym. Ale właśnie tu kryje się problem. Dla diabetyków ziemniaki to prawdziwa pułapka cukrowa. Dlaczego? Bo ziemniaki zawierają dużo skrobi, która w organizmie szybko zamienia się w glukozę, szczególnie w formie puree lub smażonej. Właśnie w takiej postaci wchłaniają się błyskawicznie i powodują szybki wzrost cukru we krwi. A jeśli dodasz masło, mleko, sól, otrzymujesz nie tylko niezdrowy dodatek, ale prawdziwą bombę glikemiczną, która dosłownie przeciąża trzustkę. Najbardziej podstępne jest to, że ziemniaki nie są słodkie w smaku, ale działają jak cukier. A teraz dodajmy wiek. U osób starszych metabolizm zwalnia, insulina działa słabiej, a naczynia są bardziej kruche. Każda porcja puree czy smażonych ziemniaków to nie tylko zły wybór, to cios w naczynia, oczy i nerki. Czym je zastąpić? Zamiast ziemniaków kalafior, brokuły, dynia, soczewica albo bataty w niewielkich ilościach. Można je piec, dusić, robić z nich puree. Mają niższy indeks glikemiczny i więcej wartości. Pamiętaj, ziemniaki nie są zakazane na zawsze. Wielu uważa, że jogurt to zdrowe jedzenie. I tak jest, ale tylko jeśli mówimy o naturalnym, niesłodzonym jogurcie.
A te sklepowe owocowe, pitne, serki z dodatkami to prawdziwa pułapka dla diabetyka. Dlaczego są groźne? Bo zawierają ukryty cukier. Nawet jeśli na opakowaniu jest napisane light, fit czy bez dodatku cukru, w środku często kryje się pełna łyżka syropu, skrobi, zagęszczaczy i aromatów. Po takim przekąszeniu poziom cukru we krwi może wzrosnąć jak po ciastku. Szczególnie groźne są takie produkty dla osób starszych, które mają już problemy z trawieniem i przemianą materii. Połączenie laktozy z dodanym cukrem przeciąża nie tylko trzustkę, ale i jelita, powodując wzdęcia, osłabienie, skoki ciśnienia. Co wybrać zamiast? Naturalny jogurt bez cukru, kefir lub zsiadłe mleko. Jeśli masz ochotę na smak, dodaj trochę cynamonu albo świeżych owoców jagodowych. Dzięki temu zachowasz kontrolę nad cukrem i naprawdę zadbasz o zdrowie, zamiast żyć w iluzji zdrowej diety. Ryż często postrzegany jest jako lekki, neutralny dodatek, szczególnie biały, miękki, lekkostrawny, nie powoduje ciężkości. Ale właśnie dlatego staje się groźny dla diabetyka. Biały ryż prawie nie zawiera błonnika. Składa się głównie z szybko przyswajalnych węglowodanów, które w organizmie błyskawicznie zamieniają się w glukozę. Ma wysoki indeks glikemiczny, co oznacza, że nawet niewielka porcja może spowodować gwałtowny skok cukru. Sytuacja pogarsza się, jeśli ryż jest gorący, rozgotowany lub z dodatkiem tłuszczu. Wtedy wchłania się jeszcze szybciej. Dla starszej osoby z cukrzycą to bardzo groźne. Skoki cukru zaburzają pracę serca, pogarszają wzrok i mogą wywołać nagłą słabość lub zawroty głowy. Biały ryż znajdziesz nie tylko jako dodatek, ale też w kotletach, zupach, a nawet w batonikach fit. Produkty z mąki ryżowej, choć często reklamowane jako bezglutenowe i zdrowe, zachowują się jak czysty cukier. Zamiast białego ryżu wybieraj brązowy, dziki lub komosę ryżową. Gotuj krótko, nie rozgotowuj. A najlepiej połącz z warzywami, by zmniejszyć obciążenie glikemiczne i dodać błonnika. Soki wydają się zdrowe, szczególnie gdy na opakowaniu widnieje 100% naturalny, bez dodatku cukru albo dla zdrowego stylu życia. Ale dla diabetyka to może być prawdziwa pułapka, bo soki, zwłaszcza owocowe, zawierają ogromne ilości naturalnych cukrów, glukozy i fruktozy. Gdy pijesz sok, dostarczasz czysty cukier bez błonnika, który w owocu opóźnia wchłanianie. Efekt? Glukoza trafia do krwi błyskawicznie i poziom cukru gwałtownie rośnie.
Nawet jedna szklanka naturalnego soku pomarańczowego czy jabłkowego może wywołać glikemiczny skok, zwłaszcza u osób starszych, których reakcja na insulinę jest już osłabiona. A jeśli soki pijesz regularnie, pogarsza się stan naczyń krwionośnych, serca i wzroku. Szczególnie niebezpieczne są soki wieloowocowe, z miąższem i tzw. nektary. Często zawierają ukryte syropy, skrobie i wzmacniacze smaku, które jeszcze bardziej zaburzają poziom cukru. Co pić zamiast? Najlepiej czysta woda, napary ziołowe, słaba zielona herbata. Jeśli chcesz owocowego smaku, dodaj plasterek cytryny, ogórka lub kilka jagód. A jeśli już koniecznie sok, tylko świeżo wyciskany, rozcieńczony wodą i w bardzo małej ilości, po posiłku, nigdy na czczo. Na pierwszy rzut oka, kiełbasa czy parówka to przecież białko, więc powinno być bezpiecznie. Ale w rzeczywistości to jeden z najbardziej podstępnych produktów, zwłaszcza dla starszej osoby z zaburzoną przemianą materii. Dlaczego? Bo do przetworzonego mięsa dodaje się cukier, skrobie, wzmacniacze smaku, fosforany, a nawet glukozę. Poprawiają smak i wygląd, ale ukrywają szkody, jakie produkt wyrządza organizmowi. Dodatkowo zawierają dużo soli i konserwantów, które zatrzymują wodę, podnoszą ciśnienie i obciążają nerki. Diabetycy i tak mają już nadwyrężone nerki i serce. A jeśli do tego codziennie jedzą wędliny, rośnie ryzyko nadciśnienia, obrzęków, zaburzeń równowagi wodno-elektrolitowej i podwyższonego poziomu cukru. Szczególnie szkodliwe są wędzonki. Zawierają związki rakotwórcze i nasilają stany zapalne w organizmie. A przy cukrzycy każdy stan zapalny to dodatkowe ryzyko, które przyspiesza rozwój powikłań. Co zamiast? Najlepiej samodzielnie przygotowane mięso, pieczona pierś, gotowana wołowina, kurczak bez skóry, chuda indyk. Dzięki temu masz kontrolę nad ilością soli, tłuszczu i unikasz ukrytych cukrów i dodatków. Wielu uważa, że skoro coś jest naturalne, to znaczy, że bezpieczne. Ale to właśnie suszone owoce i miód mogą być podstępnym źródłem cukru dla diabetyka. Zacznijmy od suszonych owoców. Gdy usuwa się z nich wodę, cukier się koncentruje. Skutek? W jednej moreli lub daktylu może być tyle samo cukru, co w cukierku. A jeśli zjesz garść rodzynek albo suszonych bananów, to już prawdziwy cios dla poziomu glukozy we krwi. Dodatkowo, przemysłowo suszone owoce często są dosładzane syropem, żeby wyglądały lepiej i dłużej się trzymały. I człowiek, niczego nieświadomy, zjada ogromną porcję szybkich węglowodanów. Teraz o miodzie. Tak, jest naturalny. Tak, ma składniki odżywcze, ale wciąż to niemal 100% cukru, nawet jeśli pochodzi z natury.
Jedna łyżeczka miodu może wywołać skok cukru, zwłaszcza gdy jest jedzona na czczo albo z gorącym napojem. Organizm osoby starszej, zwłaszcza z cukrzycą, już sobie nie radzi z takimi cukrami. To znaczy, że nawet naturalne produkty mogą przyspieszać powikłania. Naczyniowe, nerkowe, oczne. Jeśli masz ochotę na coś słodkiego, wybierz kilka świeżych jagód, odrobinę stevii lub erytrytolu. A suszone owoce jedz tylko sporadycznie, w minimalnych ilościach i nigdy na pusty żołądek. Wiele osób zaczyna dzień od miski płatków kukurydzianych, zwłaszcza ci, którzy chcą jeść makon zdrowo albo dietetycznie. Ale dla diabetyka to jeden z najgorszych pomysłów na śniadanie. Dlaczego? Mimo lekkiego smaku, większość płatków, musli i gotowych śniadań to rafinowane węglowodany z dodatkiem cukru, miodu, syropu glukozowego i aromatów. Nawet te opisane jako unfit lub też bez cukru mogą mieć bardzo wysoki indeks glikemiczny. Płatki kukurydziane, zwłaszcza chrupiące i słodzone, zamieniają się w cukier już w pierwszych minutach po zjedzeniu. To powoduje błyskawiczny wzrost poziomu glukozy, a organizm, szczególnie starszy, nie zdąży zareagować. Efekt? Skoki cukru, szybkie zmęczenie, głód już po godzinie, a na dłuższą metę pogorszenie kontroli nad cukrzycą. Co jeść na śniadanie zamiast? Świetnie sprawdzi się owsianka na wodzie lub mleku z dodatkiem siemienia lnianego, szczypty cynamonu i kilku owoców jagodowych. Takie śniadanie nie powoduje nagłych skoków cukru, syci na długo i wspiera energię bez obciążenia. Jak widzisz, nawet najbardziej codzienne produkty mogą być prawdziwą pułapką przy cukrzycy. Biały chleb, słodkie jogurty, puree ziemniaczane, soki sklepowe, wędliny, miód, suszone owoce, płatki. To nie tylko jedzenie, to przyspieszacze powikłań, jeśli nie znasz ich działania i nie zachowasz umiaru. Szczególnie ważne jest zrozumienie, u osób starszych metabolizm działa już inaczej. Trzustka jest słabsza, naczynia bardziej wrażliwe, a skoki cukru wpływają na wszystko, od wzroku po pracę serca. Ignorowanie takich produktów to igranie z ogniem. A przecież można wiele zmienić, po prostu patrząc na swój talerz inaczej, nie eliminując wszystkiego, tylko mądrze zamieniając i kontrolując. Dlatego nie zwlekaj. Zajrzyj do lodówki, przeczytaj etykiety, pomyśl, który z tych produktów jest u ciebie najczęściej. Czas to zmienić. Dla więcej energii, jasnego umysłu i spokoju o swoje zdrowie. Jeśli ten materiał był dla ciebie pomocny, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i koniecznie podziel się nim z bliskimi, zwłaszcza z tymi, którzy żyją z cukrzycą, ale nigdy nie zastanawiali się, co naprawdę leży na ich talerzu. Czasem jedna mała zmiana w diecie ratuje przed wielkimi problemami.